Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj jest Stilgar, cześć, ja dzisiaj zapraszam was do następnej gierki indie. W dzisiejszym odcinku zagrałem sobie w gierkę, która nazywa się Pause Ahead, tak tutaj możecie mi uwierzyć, że tak tutaj jest napisane. W każdym razie jest to gierka dosyć znana, ma już ona dwa lata, jak sam widzicie, dwa tysiące trzynasty rok, tam jakoś końcówka w każdym razie. Jest to gierka zrobiona przez jedną osobę, jest to typowa platformówka, jednak jak patrzyłem na grafikę, wygląda bardzo ciekawie, więc zapraszam do oglądania, jeśli odcinek się spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górę, bo to strasznie motywuje, a ja zapraszam do oglądania jeszcze raz, tak więc w ogóle wybrałem tą gierkę, bo tutaj pisze ASCII Soft, czekajcie, wiecie, widzicie to na dole? ASCII Soft, bo jak tam na dole to ma takie volume i co mogę dać głośniej, ciszej, jak to walić. I ASCII Soft brzmi prawie jak Airsoft, więc no, zapraszam do oglądania, będzie ciekawie, myślę, po takiej nazwie. Kliknij spację albo na dół, żeby kontynuować. Dobra, to jestem ja. Obudziłem się w ciemnym miejscu. Numer zero zero jest tutaj napisany na moim palm, znaczy na dłoni. Moje myśli nie są takie, że jak się tutaj znalazłem, ale jak stąd ucieknę. Do góry albo spacja, aby skakać. A kliknąć w dół, albo spację, żeby wejść w górę. Okej, jesteśmy jakimś tam typkiem. Tutaj macie ekran troszeczkę rozszerzony w porównaniu do tego, co ja widzę, bo dlaczego ta, ta gierka jest strasznie... Jezu, wszystko, tu jest czas! Dobra, w górnym lewym rogu jest czas, a tam, gdzie ja mam kamerkę, jest yy, level. Replay, press space to skip. Aha, pause ahead, czyli mogę sobie... Okej, kumam, czekajcie, dajcie mi tylko chwilę, bo ja tutaj muszę jednak mimo wszystko kamerkę troszeczkę ruszyć, e, bo tutaj mamy poziom po prostu tam, gdzie mam. Okej, gramy. Spacja, aby iść dalej, tak myślę, że teraz tak jest, level drugi, wszystko ładnie widzicie. No więc gramy. Mm, well, no cóż, to nie pomogło zbytnio. Sheer drop, I realize. A teraz I won't come this way. Aha, e, patrzę na to strome zejście. E, pomysł, no, pomyślałem, że chociaż i tak przecież już tutaj nie wrócę. Tak więc dobra, idziemy sobie tutaj, to są jakieś głupie kolce. To jest na czas, tak więc tutaj trzeba się... Dobra, no, no na razie ta platformówka jest fajna nutka. Replay, press, fajny, fajny jest ten replay, powiem szczerze, nie, coś takiego innego całkiem. Dobra, dawać platform, platform. Poczułem déjà, déjà vu, myślę, że wiecie, co to jest. Nie ten, nie jako pamięć, ale jako poprzednie życie. Których większość nie trwała długo. Okej. Jezu, wszystko to są jakieś... Co to jest? What? dziewięć sekund? Spadaj! Dobra, dobra, nie będziemy replayować, przecież wiem, jak to grałem. <clears throat> Ktokolwiek myślał, że może mnie tutaj utrzymać, myśli zbyt, zbyt trudno? Skąd miałem wiedzieć, że to teraz spadnie? Przepraszam bardzo. Idź do góry, spadaj. Bardzo dobrze. No nie, no myślałem, że oni... Dobra, myślałem, dobra, już wiem chociaż, jak to działa. Tak, Stilgar, spokojnie, dobrze, dobra.
Okej, ty też sobie idź. Fajna nutka, strasznie mi te radio trochę przypomina, powiem wam szczerze. A to jak to działa? O Jezusicko. <laughs> Myślałem, że można... Znaczy, ja chciałem przebiec, ale dobra, chwila. Ja nie, ja, ja nie rage'uję, uwierzcie mi, ja się nie denerwuję przy takich gierkach, dla mnie to jest czysta zabawa, bo gry powstały po to, żeby bawić. Tylko teraz bym musiał, ja już wiem po, po prostu co zrobić. Tak, o i do, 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 udało się. Wow! A, tutaj wszystkie moje życia pokazuje. Ej, to jest spoko, co nie? Widzicie, to jestem jakby ja w kilku życiach, czyli replay tego, co już zginąłem i ta główna kamerka jest na tym, że ja już przeżyłem, ale tutaj również są inne postacie, które zginęły. <laughs> Ej, fajne, to, fajny pomysł, strasznie fajnie to wygląda. Ej, czekajcie, to mam myszkę, Jezu, czemu mi nie mówicie? O, mogę... Ej, spauzowałem i żyję. Nie, nie żyję. Czekajcie, o co, o co, o co chodzi? O co chodzi? Ja mogę to spau- spauzować, ale... Ale faza! Patrzcie na to! Klikniecie... Ja nie mogę, ta gra jest genialna. What? Kiedy klikniecie pauzę, tak jakby lecicie w tą stronę, która jest podana. Ale fajne, ja nie mogę. Mm, czas i miejsce są tutaj z y, iluzją. E, ale nie materia, którą można namacalnie dotk- dotknąć. Dobra. What? Ale... Dobra, już skumałem tą grę. Klik. Tu szybko w prawo. O, dobra. A czekajcie, czy mogę zrobić coś takiego? <laughs> O kurde, dobra, to chyba nie wyjdzie. Nie, to, to by było masakrycznie trudne, co nie? Ale faza! Ta gra jest genialna! Zagrajcie sobie w nią. A, kurde. Ja wiem, że tam muszę iść, ale... O fuck, jak to zrobić? Wow, czemu to od razu wybucha? Ja chcę shift kliknąć, dajcie mi shift kliknąć. O kurde mol, nie wiem szczerze mówiąc jak to robić. Fuck, dobra, jeszcze raz. O nie, nie aż tak bardzo się wybij, panie. O shit, dobra, nie to. Po prostu muszę to przelecieć tutaj tyle. Fuck. <laughs> Dobra, nie to. E, dobra, nie to. Ja nie mogę, to jest trudne. Nie wiem ile to jest poziomu, chyba piętnaście. Szczerze mówiąc i raczej nie przejdę całego. Ja nie mogę. Jest siódmy ten. Zagrajcie sobie to sami, a nie. Fuck!
Ajajajajaj. O, ide i, i, idealnie, dobra, udało się. <laughs> Udało się. O nie. O, ale idealnie, że... Ale, dobra, Stilgar carry, ale nie, bo... Tak, no właśnie. I, idealnie w kolce wyleciałem, no. Dobra, jednak to trzeba na dwa razy zrobić jakby. Tu. To się tak po prostu nie zatrzymuje. Fuck. Ta gra jest genialna, ale serio trudna. Fuck! Ile już razy zginąłem? To powinien być licznik. <laughs> Nie, no nawet nie zdążyłem pauzy kliknąć. O! Jestem powoli, więc... Nie, czemu się tu zablokowałeś, typie? O shit. Nie wiem, jak typek zrobił w ogóle tą, tą możliwość takiego pauzowania. Shit, shit. Trzeba zrobić po prostu to samo i przelecieć nad tym jednym kolcem, ale to jest trudne. O, czekajcie, a może tak? U, u, fuck! Ale ja mogę kliknąć przecież shift kilka razy. Może to ma sens. Że wiecie, o co chodzi. To już było na serio blisko po prostu, ale... Ale się nie udało. Ach, shit. O. Grafika jest taka pikselowata i jakaś taka zamazana. Te takie szumy, co widzicie, to, to po prostu jest w grze, a nie u mnie na nagraniu, żeby nie było potem. Okej, robimy tak. Fuck, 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 fuck. Nie uda mi się tego nigdy zrobić. O! O! A serio, ta, ta nutka mi przypomina Terrarię. No nie, no troszeczkę wyżej tylko wystarczyło, no, panie. O Jezu! No, no, nie mogę skoczyć. O shit. Dobra. Już widziałem swoją śmierć. Ej, nie żeby coś, ale jak to będzie w powtórce wyglądało, to będzie milion mnie. Nie, no centymetr wyżej, no. Dobra, pauza, w górę. Dobra, ale Stilgar się uczy na błędach, tak więc teraz mu wyjdzie na sto procent. Pięknie! Nie, nie, czemu się zatrzymał? <laughs> Czemu on się zatrzymał na tym? Fuck. Fuck. Ja pierniczę, kto tą grę wymyślił? Panie. Jest, udało się. I patrzcie na ten replay, przecież to jest... <laughs> O, ja nie mogę, ta gra jest genialna. Klik. Oj, nie o to chodziło. Trzeba tutaj lekko spaść pierw. Klik. Aha. Ale to jest genialne. O kurde. Wow, udało mi się. Genialny Stilgar. Tylko raz zginąłem, proszę bardzo, czy dwa tam chyba może. Dobra, udało się wygrać. Jestem e, zaskoczony, że udało ci się tak daleko dojść. Ale moje so, so, sojourn? Nie wiem, co to znaczy w ogóle, sojourn, jakieś z francuskiego. To jest gra, w której nie możesz wygrać. Ja nie, myk- ja, ja nie wygram, przepraszam bardzo. Anagrams? Jak anagrams?
Emagdusa. Mega Deupas. Fuck! Ale jaka super nutka teraz, taka kozacka. Kim ty jesteś? Nie wiem, ale ja tu wszystko wygrywam. O cholera. Ale kozacka nutka. No dobra, zginąłem. Dobra robota. No nie, nawet shifta nie zdążyłem kliknąć. Wiem, że tych poziomów jest więcej. On nadchodzi. Kto nadchodzi znowu? Masz futro. Zabiłem cię. Emagdusap. To byłeś ty. O co w tym chodzi? What the fuck? Pomyśl przez sekundę. Kto jest pod kontrolą? Kto zbudował ten świat? Czy tam kto kontroluje? Giniesz od kolców. Giniesz, kiedy czas znika. Wracasz do życia ponownie. I ponownie. Grasz w, o moich zasadach. Czy tam na moich zasadach. Wow. Aha, super slow. Dobra, nie, skumam, o co chodzi po prostu. Dopiero trzeba podejść. Spadaj. O fuck. No dobra. Ćwiczenia. Ta gra ma w ogóle fabułę zaje fajną. I Drill Games. Nope. Wow! Jak ja mam to zrobić teraz? Przepraszam bardzo. Zabiłem cię. Ja nie mogę, ta gra jest genialna, już gram dziesięć minut, a nawet nie wiem o tym, że gram dziesięć minut. Nowy rekord. Zła droga. Spadaj, ty jesteś zła droga. Spragniony. O! Euraideka. Uff, Hasta la vista, aż się pośliniłem normalnie. Dobra, udało się wygrać. Ta gra jest genialna, serio. Ja nie mogę. Wiem, że mnie czasem tam nie widzicie, bo tam jak poprawię jestem. E, mam nadzieję, że się sam nie oszukujesz. E, wszystko się dzieje tak, jak powinno. Jesteś tak jak e, szczur w labiryncie. Kontynuuj, a może dostaniesz serek. Spoko. Jesteś super, no ja wiem. Aha, to jest w ogóle jakaś ściana. Pośpiesz się. O fuck. A ta, ta nutka jest epicka, ja mogę w tą grę grać tylko po to, żeby słuchać nutki. Tutaj nawet nie trzeba pauzować. Nie trzeba, nie trzeba, nie, w ogóle nie trzeba. W ogóle nie trzeba pauzować przecież. Ej, nie no, shifta kliknąłem i zginąłem, co to ma być? No, ja nie mogę, ta gra jest...
O nie. O. Fuck! Nie! Ty sam jesteś fake! Dajcie mi zagrać. A, już ogarnąłem tę grę nawet, ale... Dobra, tak nie można tutaj zagrać, to za szybko po prostu. O! <laughs> Okej. It's fake. Sam jesteś fake, o co w tym chodzi? Wow, jak to szybko leci do góry, ja nie mogę, to trzeba szybciej wyłączyć. Wyłączyć. Nie wiem, kto robił muzykę do tej gry, ale on jest genialny. A fuck, dobra, tutaj nie, w tym ostatnim po prostu nie mogę skoczyć. E, na shifcie. A, fuck. Wilkołaki nawet, co, co on do mnie gada? Dobra. Abort, abort. Jest, udało się. Dobra, spa spadać. Nie bój się, nie mam wątpliwości, że dojdziesz do końca. Tak długo jak jest tutaj nadzieja, nie poddawaj się. To dlatego właśnie doszedłeś aż tak daleko, czy nie? Nawet nie idę zagrać! O ja pierniczę, co ja mam tu zrobić w ogóle? What the fuck? What? What the... Znaczy wiem, o co chodzi, ale zero pauzy left, ładnie kłam. Mam dużo pauz. Dokładnie. O okłamuje mnie normalnie. Shit. O! No dobra, to, to nie wyszło, można powiedzieć. Chyba że zrobić inaczej. Czekajcie, ja mam pomysł. Klik. Mm, nie. E, dobra, nie, myślałem, że oni się aktywują jakoś szybciej. Nie, fuck. Ajajajajaj. Nawet nie zdążę tutaj wyskoczyć nieraz. Use warn. O nie, jestem... Ej, przecież byłem w kolcach. Ja nie mogę, przecież byłem w kolcu. Ja nie, co, co to? Nie. Nie dojdziemy chyba do końca tej gry, moi drodzy. Chyba będziecie musieli sobie sami zagrać. Jest genialna, ale... Nawet shifta nie mogę kliknąć. Fuck! Wygrałem. Dobra, udało się. <laughs> Jak to wygląda normalnie. Tysiąc razy giniesz i raz ci się udaje. Widzicie tą twarz tam, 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 tutaj? What the fuck? E, musisz się spodziewać nagrody na końcu tej przygody. E, coś tam ten... E...
Keys to exist. Nie wiem, co to znaczy keys, szczerze mówiąc, chyba będziesz żałował. Po prostu jak wyjdziesz z tej jaskini, bla bla bla. Powinieneś się poddać już teraz. Wow! To byłeś ty. To nie byłem ja. Fuck! Nie no, ja nie mogę, trzeba wszystko na raz zrobić. Jesteś super. No ja, ja wiem, że jestem super. A, pięknie! Która jest runda czternasta. A, mogę sobie tutaj czas yy, zmienić. A to tylko szczegół. What? Tylko sekundę? A, Gedrek. Dobra, skumałem. Chyba jest więcej niż piętnaście poziomów, szczerze mówiąc. A tam, gdzie jest pauza, to nie ma replaya, to jest genialne. O, jakieś tutaj widzę już niebo. Nie jesteś więcej niż ta, no, kukiełka. Hmm. E, która błaga o odpowiedź, kto jest twoim tym, tym, kto rządzi kukiełką, nie wiem, jak to się nazywa. Ej, czas! Och, ja to muszę wszystko na pauzę już teraz grać. Ja nie mogę! What the hell? Aaaa! Ta gra jest genialna. U, chciałem ten czas wziąć, ale chyba to mogę nawet bez czasu zrobić. O fuck. O ile to w ogóle zrobię. Jest więcej niż piętnaście poziomów, pomyliło mi się. No i po co mi tu czas? Patrzcie, pauza, pauza, koniec, dobra. Nie, nieważne co teraz robisz, i tak wygram, ja wygram. Znaczy nie, że ja, tylko ten typek co mówi. Więc pytam się ponownie, kto jest w kontroli? Kto kogo kontroluje? It's raining, it's raining day. O kurde mol. A fuck. It's in code. A fuck, nie no, za, za szybko shift kliknąłem. Werewolves. A, nie, ja tutaj muszę skoczyć. No, niestety. Fuck. A nie mam czasu. Oj, oj, oj. Aj, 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 aj. O, shit! A, dobra, nie zdupiłem. Trzeba zejść na dół po prostu. I tutaj wskoczyć, shift. O, dobra, zablokowałem się aż. Nie wiem, czy ta gra nie jest za, za głośno, szczerze mówiąc, ale co tam. Chociaż macie dobrą nutkę. Ej, nie no, moi drodzy, ta gra jest genialna, ale na serio trudna, już gram. To jest chyba najdłuższe indie, w które grałem, co nie? O, ten koleś tutaj specjalnie jest po to, żebym zginął. Fuck you! O! Oj, dobra. Ej, czekajcie. Dobra, nie może. To trzeba inaczej skończyć. O, fuck. No nie, no znowu się zablokowałem o to. Zagrajcie sobie w tę gierkę, naprawdę warto. Wow! Nawet nie mogę kliknąć shifta. Ja nie mogę. Shifta kliknąłem wtedy, kiedy już zginąłem. Hmm.
Yeah! Get direct! szesnasty poziom, moi drodzy, mówiłem, że będzie piętnaście. Czas spada na dół, to koniec egzystencji, ni nicość. Mam nadzieję, że było to warto, bla bla bla, ponieważ będziesz jak ten, ale nagroda, bla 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 bla. Straka laka, bum, cyk, cyk, nie obchodzi mnie to. Moi drodzy, myślę, że na tym jednak zakończymy dzisiejszy odcinek. Oj, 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 oj. Chociaż tak mnie korci, żeby jeszcze ten jeden poziom przejść, ten jeden poziom do osiemnastki. Mam osiemnaście lat, więc... Znaczy ja mam. What? Ćwierć sekundy mi zabrakło, żeby wziąć te głupie coś. Dobra, osiemnasty poziom, dawać, przechodzimy to. O. Tylko nie wiem, gdzie ja mam teraz iść. Abort, abort. Nie, nie, miał w prawo się odbić. Ja. O nie, tutaj źle wylądowałem. Była ta głupia piła już tam. To miało być Eureka, a nie Eura i Deka. Co to ma być w ogóle? Oj, shit. No dobra, wiem, że mam futro. Ta gra jest genialna. Zagrajcie sobie, ja pierniczę, ja, ja, ja wiem, że ten odcinek już długo trwa, ale sorry, ale ta gra jest super, po prostu. To jest ten typ e, indie, w którą na serio warto zagrać, a nie po to, żeby mieć bekę, że ta gra jest głupia. I to jest dwudziestominutowy odcinek z indie, kiedy normalnie trwa z pięć minut. No, pięknie! Ajajaj, muszę wyżej. Masakra. Wiecie, ja nie mogę też za wysoko, bo kiedy się walnę w ścianę... A, akurat shifta kliknąłem. Ja kiedy walnę się w ścianę, no to się zablokuję i będę szedł w lewo lub... E, no, no właśnie o, o tym mówiłem, co nie? Będę szedł po prostu w dół lub w górę, a nie tam, gdzie mam iść. O, jeny! O, shit. W ogóle zagrajcie sobie, żeby zobaczyć tą grafikę, bo ona u mnie naprawdę jest rozciągnięta troszeczkę. To jest takie małe okienko, czterysta osiemdziesiąt p raczej, co nie? Dobra. Czemu nie mogła... O, właśnie. O, ale to trzeba też idealnie wylądować przez to coś. A, shit. Wiem, że mogłem jeszcze tam raz wrócić, ale... W tej grze czasami po prostu się wyłącza myślenie. Nie psuj. O, dobra. Czy mam tylko sekundę? Głupia sekunda. Nie jest nowy rekord. Shit. To się wydaje takie łatwe. Tyle rzeczy na świecie wydaje się łatwe, kiedy jest takie trudne. Kiedy ktoś to próbuje samemu zrobić. Chyba nie dojdę do tego osiemnastego poziomu. Naj-, najgorsze ta piła, bo... Fuck! Nie można przy tej ścianie być! Aaaa! Nie, a, co tam ma być w ogóle?
Nie, za wolno, za wolno, o wiele za wolno. A tutaj jest w ogóle ten, mogę skoczyć, nawet nie wiedziałem o tym. Czy ja tutaj idealnie dobrze ląduję tu na środku, bo o, akurat zginąłem, jak szybko tak kliknąłem. O shit! Fortuna, tak, fortuna. Spadnie mi na głowę normalnie. Już mi spada. O, nie oszukuję. Nie, no moi drodzy widzowie, dobra, dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut i kończymy to nagrywanie, bo to... Serio. Co będzie, jak, jak będę trzymał shifta? Dobra, nieważne. Nic. O, Grow a Beard, czyli e, zapuść brodę, to by było spoko. A, ja nie mogę, jak to jest głupie. No i znowu się walnąłem o ten głupi... Nie. Co ja gram? Nie! Co to ma być? No! O, pięknie. Proszę, uda się, uda się teraz. O, teraz się musi udać. Jest! osiemnasty poziom! Trzy kropki! Doszedłeś tak daleko, ale nie dalej! Byłeś tutaj lekko ostrzegany. Coś, coś tam, coś tam. Moi drodzy, myślę, że na tym jednak zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że on się wam jak najbardziej podobał. Co on teraz do mnie mówi? The Bane, the Bull, a w ogóle nie wiem, gdzie mam iść, szczerze mówiąc, ale chyba tam. Wow, tego się nie spodziewałem. No i na tym zakończymy, moi drodzy, bo tutaj raczej Stilgar tego nie przejdzie i bym musiał grać troszeczkę więcej. Tak więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się oczywiście jak najbardziej podobał. Ja wam życzę miłego dnia. Jak to można wziąć i przeżyć? Nie wiem, nie wiem. Duchy, duchy. Mam nadzieję, że wszystko wam się jak najbardziej podobało. Ja wam życzę miłego dnia. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa pa pa.